Witam wszystkich, to znowu ja Sarge, a wy oglądacie kolejny odcinek z Battlefielda jeden, w którym zakończymy sobie opowieść Clyde'a Blackburna. Przed nami ostatni, czwarty rozdział jego historii.
Z powrotem na farmę, co?
Wiesz co, wstawię się za tobą w sądzie wojennym. Może coś wskóram?
Wątpię, ale... Dzięki.
Wilson, potrzebuję strzelca.
Tutaj! Ja! Ja mogę! Ja to zrobię!
Ty jesteś uziemiony!
Wilson! Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu!
Tak jest, Blackburn, może jakoś odkupisz swoje winy?
Jazda, ruszajmy.
No proszę, mieliśmy zostać uwięzieni.
Na pewno nie chcesz sobie odpuścić?
Nic z tego! Obiecałeś mi ten medal!
Mieliśmy zostać uwięzieni, tymczasem jest jeszcze szansa na odkupienie win.
Dobra, zajmę się tym. Jesteś ze mną?
Oczywiście, że jestem z tobą! Myśliwce w drodze! Będę cię osłaniać!
Okej, więc zaczynamy znowu od walki w powietrzu. Tak jak tutaj już ta opowieść Blackburna powinna nas do tego przyzwyczaić.
Ostrzał, ostrzał! Bandyta na szóstej, odbijaj, odbijaj!
Najpierw zlokalizować przeciwnika, zbliżyć się do niego odpowiednio, najlepiej usiąść mu na ogonie i wtedy spróbować załatwić. Tak jak na przykład tego tutaj. Dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trzeba go dobić.
To mi się Doba!
No i pięknie. Możemy w takim razie spróbować załatwić od razu kolejnych.
Myśliwiec na ogonie! Zgub go! Zgub go!
Na tym też bym się chciał skupić, chociaż on, kurde, próbuje nawracać. Więc może jednak spróbuję tutaj zaatakować. Minęliśmy się. Ale to jeszcze będzie do naprawy. Tu jeden już, kurde, prawie zniszczony. Niewiele brakuje, żeby już sobie z nim poradzić.
Cholera jasna! Jednego mniej!
Okej, udało się. Dalej, dalej, dalej. Tam mamy jeszcze. Podążamy, podążamy za nim.
To jest to!
No i zadanie wykonane, super. Co dalej?
Nowy problem! Lecą bombowce! Nasz cel to te bombowce! Skup się na nich!
No proszę, a więc poprzednio broniliśmy własnych bombowców, teraz musimy zniszczyć te bombowce wroga.
Otworzę całkiem przepustnicę i zanurkuję, żeby ich strzelcy nas nie trafili! Trzymaj się! Wszystko tam dobrze? Powiedz, że tak!
Właściwie to powinienem tutaj wykorzystać rakiety i za chwilę to zrobię. Tylko spróbuję jeszcze nawrócić. Może tego trafię. Ale też, żeby trafić, to trzeba będzie najpierw usadowić się w dobrej pozycji.
Dostaliśmy! Co się dzieje?
Okej, naprawmy ten samolot. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Z tyłu, kurde, nas ostrzeliwują. Dobra. Też trafić nie jest tak łatwo wcale. Zwłaszcza, że jest to ruchomy cel. Ale będziemy próbować. Ach, trochę, trochę zabrakło. Następny. Pięknie. Wow. Spokój, spokój, spokój. Przetrzymać to jeszcze. Dobra, naprawione. I teraz uwaga. Tutaj mamy jednego. Idealnie. Kolejny po tej stronie. Troszeczkę zwolnię. No. Już zaczynam to ogarniać coraz lepiej. Teraz przyspieszmy, bo tam już są dalej w drodze.
Dostajemy!
Świetnie, świetnie. Z tej strony jeszcze. Przy okazji się rakiety teraz naładują.
Rany!
To żeż kurde. Ależ teraz niecelnie było. Jeszcze raz.
Ej, odwal się, Pycu!
Dobra. Spróbujemy raz jeszcze.
Instrukcja mówi, żeby atakować ich od tyłu z dużą prędkością, albo od dołu, unikając ostrzału.
Jasne, jasne. Już y, też na to wpadłem. Tylko jeszcze trzeba strzelać celnie. Nie, zdecydowanie muszę się zbliżyć. No, o to chodziło. Jeszcze tylko dwa bombowce zostały. Jest to już naprawdę niewiele. A nie możemy też za długo zwlekać, jak się domyślam. Więc lecimy tutaj. Uwaga, bo tutaj za chwilę nie będę wiele widział.
Został jeden bombowiec! Na niego!
No i to będzie ten. Uwaga. Świetnie.
Wow.
Mamy kłopoty!
O nie! Nawet o tym nie myśl, dobra?
Przecież mówiłeś, że chcesz dostać medal, nie?
O kurde.
Ten przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy.
Po nim! Ale jest ich więcej! Trzymaj się!
No to nieźle. Atakujemy teraz sterowce w takim razie. No to już będzie trochę dłuższa robota. Trzeba będzie sporo tutaj rakiet w te sterowce wpakować, no bo one oczywiście są dużo bardziej wytrzymałe. Dlatego będziemy właśnie robić takie nawroty i wpakowywać będziemy wszystkie rakiety, jakie tylko mamy załadowane. Okej, bardzo ładnie. Lecimy, lecimy, lecimy. Spróbuję teraz zaatakować ten kolejny sterowiec.
Atakujemy! Rany, mało brakowało!
Za blisko, za blisko!
Świetnie. Oby tak dalej. Lecimy teraz tutaj. Chociaż czekajcie, może lepiej będzie atakować mniej więcej po całej powierzchni. Nie wiem, czy to wtedy zadaje większe obrażenia.
Uszkodzili nam samolot! Trzymaj prędkość i skręcaj ostro, żeby działa nas nie namierzyły.
Dobra. Zabolało, zabolało to. Teraz jeszcze czekamy na naładowanie i uwaga. Pięknie.
Wszystko pójdzie zaraz z dymem, jak fajerwerki.
Jest chwila czasu, żeby to naprawić.
Najgorsze jest to właśnie, że ciągle nas też myśliwce wroga atakują, więc też musimy na nie uważać. Dobra, zwolnij, zwolnij, bo jeszcze chcę zdążyć tutaj strzelić. Super. I jeszcze raz, naprawiamy. Ale patrzcie tylko na minimapę, ilu tutaj jest tych przeciwników dookoła. Prawda, ogromne ilości. Skupię się już na tym sterowcu w takim razie. No, jeszcze chwila i za chwilę go zniszczę. Uwaga, ostatni nawrót. Teraz.
Uwaga, uwaga! Pelotka! Trzymaj się!
Dokąd się wybierasz?
Wow.
No chodź, Frycu! No chodź!
Kurde, trafił.
Jeśli mam zginąć, to w powietrzu. Jak ty coś powiesz, Blackburn...
Całe szczęście, że Wilson też to przeżył.
W porządku?
O, żeż kurde.
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Okej! Ty pójdziesz przodem!
Nie no, jak to wygląda? Nie mogę w to uwierzyć.
Dobra! Musimy się tam dostać!
Tylko nie patrz w dół!
Dobra!
Tylko za cholerę nie patrz w dół!
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Czyste szaleństwo!
No zdecydowanie.
To działo daje naszym nieźle popalić. Musimy je przejąć.
Myślałem, że to będzie cała misja już w powietrzu.
Nie widzę go! Jest przed nami! Rany!
Ostrożnie!
A tymczasem proszę, jeszcze takie niespodzianki.
Strzelają do nas ze wszystkich stron!
Nie możemy tu zostać. Ruszaj się! Widzę go! Tam jest!
To on!
Żeby nas tylko po drodze nie zauważył. Kurde. Trzymaj się, Blackburn.
Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest!
Znajdź drogę na górę. Ja pójdę do działa przeciwlotniczego.
Dobra, zajmę się tym! Rany!
No dobra. Przejmij działo przeciwlotnicze. Niesamowita misja, naprawdę. To od razu mi się kojarzy z jedną taką misją z gry The Order tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Też podobne klimaty. Jasny gwint.
Co? Co się tam dzieje? Ciszej! Każdy Niemiec na tym przeklętym balonie cię usłyszy.
No właśnie, kurde. O proszę, mamy jakąś broń, zabierzmy sobie. Dobra. To będziemy mogli sobie postrzelać, jeśli będzie w ogóle okazja. Wow. Można by było tylko przystanąć i popodziwiać widoki, tak naprawdę. Jezu, no, no rzeczywiście jedna z najładniejszych gier tego roku. Zdecydowanie. Wow, no to mamy strzelanie. O kurde, ale muszę uważać, bo jeszcze trochę bym padł. Bądźmy tutaj ostrożni z tym strzelaniem też. Tam jeszcze jeden. O kurde, jeszcze się ostrzeliwać na pokładzie sterowca, naprawdę. Ciekawy pomysł, Blackburn, naprawdę ciekawy. Patrzcie, tu już jest ten. Próbuję go zajść. Bardzo dobrze. O tak, to jeszcze my sobie postrzelamy teraz.
Dawajcie, fryce! Chodźcie po swoje! Nazywam się Clyde Blackburn! Jestem pilotem, szulerem i można na mnie polegać! Jestem równy gość! Godny zaufania! Ciebie też to dotyczy, Brytaniu! Chodź odebrać co twoje!
Okej, muszę tylko uważać na przegrzanie się. Niszczyć też te działa.
Dawaj, dawaj!
Ależ to jest niesamowite, co tu się wyprawia. Dobra, uwaga. Teraz y, wrogie myśliwce. No kurde, ile tutaj się dzieje w ogóle, ile lata ich tu. Wow!
No to jesteśmy kwita.
No Wilson, Wilson! No bez przesady.
Zyskaj mi trochę czasu! Zakończę to!
Ognia! Ten przeklęty sterowiec!
Kurde, myślałem, że mogę tamtego załatwić, ale chyba nie. Ależ dramaturgia.
Co jest? Wilson! Musimy iść!
O, to się źle skończy. Panowie, mam nadzieję, że macie jakieś spadochrony. Nie mówcie mi tylko, że to był skok samobójczy.
Wpadli chyba do wody. No a przynajmniej Blackburn, nie wiem tylko co z Wilsonem.
To moja historia. Egoisty, który naraził życie, by kogoś uratować. A w efekcie odkrył, że ocalił samego siebie. Wojna wypacza fakty i usłyszycie pewnie inne wersje tej historii. O pilocie, który ukradł samolot i zabił kompana. A oszukując, kłamiąc i mordując przemierzył pół frontu zachodniego. A przed sądem wojennym uratował go jedynie nalot wroga.
Wilson!
Nie wierzcie w te bójdy. Było właśnie tak, jak powiedziałem. Przecież bym was nie okłamał. Prawda?
Super, podobała mi się ta historia Blackburna. Szkoda tylko, że nie była dłuższa. Nad tym najbardziej ubolewam, że kampania zapowiada się na dość krótką. Tak więc za nami prolog i dwie opowieści dwóch różnych żołnierzy. Przed nami opowieść trzecia. Zobaczymy, w kogo tym razem będziemy mieli okazję się wcielić, ale to już w następnym odcinku, do którego już teraz Was serdecznie zapraszam. Jak widzicie, ta trzecia opowieść składa się tylko z dwóch rozdziałów. Później mamy po trzy rozdziały na kolejne opowieści z tego, co tutaj widać. Więc właśnie szkoda, szkoda, że nie są te kolejne opowieści dłuższe, no bo jakości im nie brakuje, fajnie jest opowiedziana historia, rozgrywka też jest taka, jakiej bym oczekiwał, to znaczy nie nastawiająca się tylko i wyłącznie na jakąś niesamowitą efektowność, chociaż tej oczywiście też tutaj nie brakuje, ale przede wszystkim jest nastawienie na atmosferę, coś, czego mi brakowało w ostatnich F P S-ach, w kampaniach fabularnych ostatnich F P S-ów. Tutaj to dostaliśmy i to do tego w tych klimatach pierwszej wojny światowej, więc naprawdę można być zadowolonym z tego, co studio E A DICE tutaj zrobiło. Szkoda tylko, że właśnie zapowiada się to na krótką kampanię, ale z drugiej strony przyzwyczailiśmy się już do tego, że te kampanie w dzisiejszych pierwszoosobowych strzelaninach są bardzo krótkie. No szkoda, że tutaj nie jest to wyjątkiem, ta odsłona Battlefielda. No ale widocznie nie można mieć wszystkiego. W każdym razie póki co nie ma się za bardzo tym co martwić, bo przed nami jeszcze mimo wszystko trochę rozgrywki, więc zapraszam Was na kolejne odcinki. Jeśli ten Wam się podobał, to możecie zostawić kciuka w górę, piszcie też komentarze i usłyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!